Cześć, cześć. Przedstawiam bitewkę tym oto yy, pojazdem. Jest to Tedek ósmego tieru, chyba najbardziej rozpowszechniony czołg premium w grze, być może nadal. Dlaczego? Bo to jest bardzo przyjemny czołg do grania i jednocześnie no, można zrobić z nim dobry wynik. To wynika z tego, że ma dosyć potężne działo, które zadaje czterysta chyba dziewięćdziesiąt obrażeń na strzał. Zaraz zobaczymy. Tak, zgadza się, czterysta dziewięćdziesiąt obrażeń na strzał. Dobrą ma penetrację, dobrą mobilność, bardzo dobrą celność. Niestety to nie jest celność w ruchu dobra. Tutaj strzelałem na, na ślepo tam w jakieś tam lighty, mając nadzieję, że coś może trafię. Patrzyłem na mapę, gdzie te lighty się pojawiają i starałem się w to miejsce strzelić. Zobaczymy, czy coś weszło. Co jest fajnego właśnie w tym T D ku? Więc tak, dobra alfa, dobra celność, dobra mobilność. Yy, minusy. Bardzo zła celność w czasie ruchu. To nie nadaje się do gry jak, jak czołg średni, który po prostu celownik się mega rozjeżdża i można po prostu nie trafić w stodołę stojącą pięć metrów dalej, naprawdę. Yy, więc to jest, to jest minus i, i nad, o tym trzeba pamiętać, że, że, że to jest czołg, który długo jednak celuje. Właśnie, a to wynika z, właśnie z bardzo kiepskiej celności w trakcie ruchu, dużego rozproszenia działa. Minusem tego pojazdu jeszcze jest słaby kamuflaż, no ale zobaczymy, jak się sprawdzi tutaj. Ja tutaj mam bardzo dobrą załogę, cztery albo i pięć perków nawet. Ja tutaj pokazuję, nie pokazuję. Także bardzo fajna, fajna załoga z wyszkolonym kamuflażem, paroma innymi pożytecznymi perkami dla na T D ki. Wygodne właśnie w tym Skorpionie jest to, że to jest pojazd z, pojazd z, tutaj nie do końca przycelowany, ale na szczęście trafiłem. To jest pojazd wieżą, która co prawda wolno się obraca, no bo to jest jednak T D K, nie med czy czołg ciężki, więc tutaj bardzo wolno się obraca, ale to daje wygodę w graniu, dobre, dobra depresja działa, więc to też jest plusem. No i właśnie ta wieża jest jakby zaletą w stosunku do S U sto trzydzieści, który ma mocniejsze działo z większą alfą, jakieś trzydzieści czterdzieści chyba punktów obrażeń, ale za to właśnie ma gorszą celność.
I no tutaj celność nie, nie na nic zdała. Ma gorszą celność i, i wieża nie obraca się we wszystkie strony, znaczy się obraca się tylko częściowo w bok, jeden i drugi. Yy, więc to jest właśnie zaleta Skorpiona. Za to, no aha, no i tamten S U sto trzydzieści ma jeszcze lepszy, zdecydowanie lepszy kamuflaż, więc lepiej się ukrywa. Okej, mm, więc no przyjemnie się gra, lubię grać Skorpionem, dobrze spłaca pieniążki. Grać trzeba, jak się jest właśnie w takich losowaniach i na takich mapach, raczej zdecydowanie jako kamper. Jak jest, się jest na topie, można troszkę bardziej zaryzykować, zagrać agresywnie, licząc właśnie na to, że czterysta dziewięćdziesiąt obrażeń na strzał i jadąc, w, mając wsparcie, pozwala szybko rozprawić się z czołgami przeciwnika niższych tierów, szóstki, szóstki czy nawet siódemki. Więc no chociaż teraz trzeba pamiętać, że, że były zmiany i te czołgi dostały buffa do H P. Dobra, celuję w sto dwunastkę. Niestety on ma, ma, ona ma ten magiczny pancerz z boku, podobnie jak jest trzy. Tutaj tylko zniszczyłem gąsienicę. Zobaczymy, czy uda się jeszcze raz. Przynajmniej wleciały punkty tam za, za, za gąsienicę, za zniszczenie gąsienicy. No i tutaj kolejne punkty. Ok, no niestety nie wyszło. Tutaj I S dwa celuję i się udaje. Tak więc to, jest, to nie jest mapa zdecydowanie dla czołgów ciężkich. Tutaj Foch pełen H P już stopniało do czterystu punktów. Czy zdążę przeładować? I udało się już tylko dwieście dwadzieścia siedem. Bok, bok Focha jest dosyć miękki i, i moje działo bez problemów jest w stanie przebić. Przód, niepochylony przód. <coughs> Raczej bym się odbił. No chyba, że tak jak może tutaj było, był mocno pochylony w dół ten czołg, w związku z tym no już <coughs> ten pancerz był trochę słabszy. Ok, gram jak kamper, ponieważ to jest mapa właśnie dla kamperów. Widać lighty przeciwnika i w naszej drużynie już dawno poginęły. I właśnie w takiej mapie to właśnie lighty, najważniejsze jest to, żeby te lighty na początku nie grały zbyt agresywnie, albo grały uważniej może przynajmniej, jeśli o to chodzi. Mianowicie, żeby nie zginęły, bo najważniejsze jest lightom przetrwać do końca bitwy, gdzie już potem tych czołgów jest mniej i lighty mogą zrobić dużo więcej niż normalnie. Tutaj celuję w sto pięćdziesiąt dwa. Teoretycznie był prawie cały w moim celowniku, no ale no niestety niby najlepsza celność w grze, czy tam druga najlepsza celność w grze, czy tam y, jedna z najlepszych na pewno na tym poziomie, chyba najlepsza na tym poziomie, ale niestety nic z tego nie wyszło.
Mam już tysiąc pięćset, no to nie jestem zbyt zachwycony, to jest troszkę poniżej średniej. Chcę robić dwa tysiące przynajmniej obrażeń w grze. Przynajmniej dwa, dwa cele zniszczone, więc to jest na plus. No i, i, i tutaj już się trochę wyrównało, tylko dwa czołgi do tyłu. Przed chwilą były chyba trzy czołgi do tyłu i o, pojawia się Skorpion. Strzelam Skorpiona, wchodzi na szczęście zapisać piętnaście, Skorpion dostaje na tylko dwieście trzydzieści dwa żyć. Właśnie to jest ten minus tych T D ków. No, są wielkie, duże, po, w momencie wykrycia bardzo łatwo je, <laughs> właściwie wszystko w nie wchodzi, tutaj praktycznie inaczej nie będzie żadnych rykoszetów. No, mogą się zdarzyć strzały z hitów, z tych pocisków, hit w gąsienicę za zero. Tylko to w zasadzie. Raczej jakiś tam tutaj pancerz jest dziesięć piętnaście milimetrów w większości przypadków, więc słabiutko. Tutaj chwilę chciałem przycelować w ten C S pięćdziesiąt trzy, bałem się strzelać, bo, bo bałem się, że niestety mnie wykryje i w tym momencie się pojawia Batchat dziewiątego tieru. Strzelam. Ciekawe, czy jestem wykryty. Nie ruszam się jednak. Nie, nie zostaję wykryty. Jest to bardzo groźny przeciwnik. On mnie przecież może zniszczyć w trzy strzały. To stwierdzam, on się jest w dole, więc chyba nie będę wykryty. Strzelam póki mogę w S U. Tutaj I S trzy. Udaje się tym razem tutaj tego I S trzy zniszczyć. Nie ma odbicia, a mogło być, ponieważ ten I S trzy ma ten pancerz boczny, taki ten trolujący, yy, pochylony pod kątem, lekko właśnie takim kątem pochylony, od, od, zwrócony I S może łatwo rykoszetować. Na szczęście to nie było rykoszetu tym razem. Yy, nie tak jak w przypadku tamtej sto dwanaście na początku bitwy. No i czekam. Teraz mamy przewagę, niewielką, ale jednak. Yy, S T G wykonał dobrą robotę tutaj podświetlając, ale wydaje mi się, że troszkę za bardzo się zapędził. Trzeba raczej się gdzieś przyczaić, spróbować właśnie tego Skorpiona G wykryć. Tutaj się pojawia T pięćdziesiąt pięć A. No niestety, no on jest w dole, nie jestem w stanie go... O, tutaj się chyba pojawia właśnie w tym momencie Batchat. Nie trafiłem go, za mało wyprzedzenie dałem. Działo mi się mocno rozjeżdża, wolno się obraca wieża, yy, bardzo się rozjeżdża to działo, w związku z tym no nie zawsze się udaje. Niestety nas S T G zostaje zabity przez dzik-, dzikiego dzika w Skorpionie. Został chyba najlepszy gracz tutaj w zespole przeciwnika.
No i, i znowu się zrobiło troszkę niewesoło. Przeciwnik dwa, ma dwa, dwa dosyć dobre czołgi średnie, T pięćdziesiąt pięć i Batchata. My mamy za to, za to aż trzy T D ki, przeciwnik tylko tego jednego Skorpiona już na... I pytanie, co dalej? Tak, I S dwa ma przynajmniej trochę pancerza, więc z tym jest w stanie być może. No ale tu, i tutaj na szczęście yy, Batchat ginie, ale... A to nie, to nie. To nasz zginął. Nasz zginął i, i ten, ale przynajmniej tutaj nie ma tego, tak, nie ma tego Batchata, został zniszczony. Więc no najgroźniejszy chyba przeciwnik pod koniec gry, czyli Batchat dziewiątego tieru z magazynkiem, który może z tysiąc pięćset chyba obrażeń zadać. Nie zdążyłem przycelować T pięćdziesiąt pięć, zostaje on zniszczony, ale boję się, że no nie, i niestety w tym momencie nasz I S ginie, zostaje sam na dwóch przeciwników, z czego jeden to magazynkowiec. Pytanie, gdzie jest? Fajnie byłoby, gdyby, gdyby został wykryty przeze mnie wcześniej. Boję się, że tam nie mam do, dobrego widoku na ten bok. Pytanie, czy ten... Zastanawiam się naprawdę, co robić. Boję się wyjechać, że, że w tym momencie ten Skorpion G może mnie zauważyć. Dobry gracz być może ma też dobrą załogę, być może jeszcze gra na jakichś tam racjach i coś w tym stylu, które dają dodatkowe bonusy. Konu, ej, tutaj się, tutaj się <laughs> pomyłka, nie klikam pomogę ci, miało być coś innego, nie jestem przyzwyczajony do tego, jeszcze do tego menu nowego. Więc teraz dałem mu wycofaj się, nie jedź, bo zostaniesz wykryty i zostaniesz zniszczony momentalnie przez tego, tego yy, setkę, pięćdziesiąt sto. On ma magazynek, które tysiąc pięćset chyba, jeśli się nie mylę, yy, zadaje obrażeń średnio, więc no mój, mój Conway, no niestety dostaje trafiony, tutaj widzę przez Skorpiona, niewykryty niestety. To oznacza, że pięćdziesiąt sto też może w niego strzelać prawdopodobnie. Znowu dostaje. No i nie jestem w stanie po prostu nic zrobić. Drugi strzał, dostaję mu już tylko, dostaje jeden strzał Skorpiona. I jak się mówi, dupa blada, tak? To jest właśnie, to jest właśnie minus tych map, tak? Z jednej strony ok, ale z drugiej strony ruszysz się i giniesz.
Ojej, coś się stało, coś przełączyło. No i zginął. No i zginął. Ja nie byłem w stanie nic zrobić. Zastanawiam się, co teraz. Zastanawiam troszkę podjechać tutaj gdzieś, schować się w dół. W tym momencie na szczęście wykrywam jakimś cudem. Naprawdę nie wiem, jak to się stało, że wykryłem pięćdziesiąt sto. On dokładnie chyba nie wie, gdzie jestem. W związku z tym przycelowuję. Strzelam. Czekam, aż mi się trochę działo załaduje. Postanawiam skrócić dystans, żeby, żeby go wykryć w momencie, jak już działo będzie załadowane. I tak się dzieje. I strzelam i, i nadal nie jestem wykryty. Po prostu magiczny lasek, tak? Jak to się stało, że on został wykryty, a nie ja? No wiadomo, mam być może jednak troszkę lepszy kamuflaż. To jest jednak czołg ciężki, nie, nie Batchat dwadzieścia pięć, ani jakiś tam lekki, więc w związku z tym no, on jest, ma słaby kamuflaż, no ale jednak. Ale jednak. No i pytanie, co dalej? Jest ten Skorpion. Zostało niedużo czasu. Boję się podjeżdżać, żeby nie skończyć tak jak Conway. Chwilę się zastanawiam, co mam zrobić. Postanowiłem w tym momencie chwilę zaczekać i jak nic się nie zmieni, to zacząć powoli podjeżdżać wzdłuż tych krzaków, właśnie licząc na to, pamiętając, że tamten miał mało życia, zapewne na jeden strzał. Tutaj zresztą podpowiada mi ktoś z drużyny, że jest tylko na jeden strzał, więc no wystarczy przycelować. W tym momencie się pojawia. Mój celownik się powoli zjeżdża i się udaje zniszczyć przeciwnika. Uff, <laughs> udało się, no. Tak więc tak oto bitwa się zakończyła sukcesem. Tutaj widać trzy tysiące osiemset według, e, według gry. Zobaczymy, czy coś weszło bez, e, na ślepo. Tak, trzy tysiące osiemset. Sprawdźmy. Ok, oto wyniki. Zobaczmy, ile wyszło. cztery tysiące trzysta, czyli coś trafiłem na ślepo. Co to było? Nie mam pojęcia. A, nie, tylko na ślepo był ta, była ta setka, przecież jej mi nie zaliczyło. Bo przecież ten drugi strzał oddałem, drugi strzał w setkę oddałem, jak ona zaraz, jak ona zniknęła, więc nie widziałem, czy zadałem jej obrażenia, czy nie, dopiero później się okazało, że tak. E, tak więc no niestety, no na przykład tam celowałem w tego, w tego S U sto pięćdziesiąt dwa, celowałem i no nie trafiłem. Nie trafiłem w nic, gdzieś poleciało w kosmos. Tak samo tam gdzieś celowałem w lighty, celowałem w Skorpiona tam gdzieś raz, no i nie, nie weszło. Więc ten dziki, dziki został zniszczony właśnie tymi strzałami dwoma. Jednym na początku gry, gdzieś, gdzieś w połowie, a drugi, drugi już na sam koniec. Okej.
Tak więc tak, czy Skorpion G jest fajnym pojazdem? Tak, zdecydowanie fajnym, zdecydowanie do, znaczy czy dobrym dla mm, nowych graczy może być trudny, ponieważ no, on ma bardzo słaby kamuflaż, jest łatwym pojazdem do wykrycia, w związku z tym no, trzeba wiedzieć, gdzie się ustawiać, trzeba mieć taką pozycję, gdzie z jednej strony mamy kamuflaż, jakieś krzaki i tak dalej, albo jesteśmy już za linią wroga, znaczy za linią widzialności przeciwnika ewentualną, albo gdzieś blisko tej granicy. No i mamy najlepiej, żebyśmy mieli jakąś twardą osłonę, budynek, jakąś górkę, dołek, za który możemy się schować w momencie wykrycia, ponieważ no, ten pojazd jest bardzo łatwo zniszczyć w momencie, jak jest wykryty, a jest stosunkowo go łatwo wykryć. Za to wynagrodzi, na, wynagrodzi te, te swoje braki właśnie celnym działem, obrotową wieżą, mobilnością, yy, celnością, no i ogólnie przyjemnością z gry, tak, bo, bo czołg jest stosunkowo łatwy do gry. No i w jakimś sensie może jest dobre właśnie dla nowych graczy. Widzę, że często takich, tacy słabsi gracze kupują jakieś albo grają, ekspią jakieś tam mausy, S-setki i tak dalej, i tak dalej, czołgi, które mają potężne pancerze, po czym ustawiają się gdzieś w rogu mapy, <laughs> bo boi się wyjechać, bo zostanie łatwo zniszczony, a tak z tyłu stoi i będzie, będzie mógł się bronić. Jakieś tam tortoisy czy, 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 czy dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, T dziewięćdziesiąt pięć, pojazdy opancerzone. Natomiast ten pojazd zdecydowanie to jest pojazd kamperski dla, kamp-, dla tych, którzy lubią się kamp-, lubią kampić. Ja lubię kampić, yy, lubię sobie chwilę tak się odstresować, właśnie siedząc gdzieś w krzaczkach i, i niszcząc przeciwnika, który gdzieś nieopatrznie wyjedzie. Przy czym, no właśnie, żeby dobre wyniki mieć, to, to drużyna musi podpasować i też trzeba reagować na sytuację, odpowiednio się ustawiać, yy, podjechać, wykorzystać właśnie tą swoją mobilność i, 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 i odpowiednio reagować. To nie jest moja pierwsza M K na tym Skorpionie, dużo, chociaż dłużej też i bitew rozegrałem. Yy, Także, także no, nie jest też trudno do, do zrobić nim w, w miarę ten dobry, przeciętny wynik i zobaczymy, za, jakie są zarobki. Team score tutaj się okazało, że najlepiej ze wszystkich, najwięcej też obrażeń. Drugi Skorpion też widać bardzo dobry wynik. Zobaczmy już to pod względem obrażeń, kto przoduje. No i widać, przodują u mnie w drużynie dwa Skorpiony, w, przeci-, w drużynie przeciwnika też Skorpion. S U sto trzydzieści P M się nie popisał, tylko tysiąc, czyli dwa strzały, tylko oddał, tylko dwa celne strzały z przebiciem. S U sto pięćdziesiąt dwa też nie najlepiej tam wyjechało, potem się ustawiło bokiem jakoś dziwnie tutaj, no niestety to nie, on powinien zdecydowanie też raczej kampić i pod, albo podjeżdżać tak, żeby mieć zawsze przeciwnika od przodu.
Um, Okej. Dobra. I zarobki, zarobki, zarobki. I na czysto wyszedłem plus dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, czyli nieźle, z kontem oczywiście premium. osiemnaście strzałów oddanych, co kosztowało mnie dwadzieścia, prawie trzy tysiące srebra, trzynaście trafień, przy czym tylko jedenaście z penetracją. Tam były te dwa strzały w, w sto dwunastkę, chiński ciężki czołg bez przebicia, za to ze zniszczeniem gąsienic, co, co dało trochę jakieś plusy właśnie, jeśli chodzi o, o wykrywanie, o zadane, obrażenia zadane dzięki asyście. Przynajmniej troszkę z tego. Gram z lornetą, z zestawem Fioleta, czyli siata lat, yy, czyli yy, siata, yy, luneta i dosyłacz. Standardowy, mimo nowych, nowych tych nowych, nowych możliwości skonfigurowania pojazdu. Nadal myślę, że to jest dobra konfiguracja dla Skorpiona. Być może jak ktoś lubi grę agresywnie, może sobie zrobić jakieś tam lepsze, na przykład właśnie stabilizację, wrzucić, wrzucić lornetę i, i siatę i, i dołożyć stabilizację i, i w czasie ruchu, znaczy szybkość celowania i, i, i tą stabilizację w czasie ruchu. I również to ona zwiększa prędkość obrotu, obrotu wieży, więc może być korzystna, no ale no, no nie zawsze tutaj akurat zdecydowanie siata, lorneta się przydały. To one pozwalały wykryć przeciwnika wcześniej, to one pozwalały ukryć się przed przeciwnikiem. Dobra, to by było na tyle. To dzięki i cześć, cześć.